Licytacja koni Schleich. Ej, Zosia, wiesz co? Co? Bo w ogóle ostatnio Marek mówił mi, że niedaleko właśnie naszej stajni będzie jakaś licytacja najdroższych koni. Naprawdę? W sumie to by nam się trochę przydało parę koni, bo niedługo zawody, a my nie mamy za dużo koni. Potrzebujemy gorącokrwistych więcej trochę. No właśnie, więc trzeba Markowi powiedzieć, że chcemy wziąć udział w licytacji. Okej, to ja do niego idę, a ty tutaj poczekaj. Marek, Marek! No, co tam, Zosia? A wiesz co, bo ogólnie tak gadałam teraz z Wiktorią i może weźmiemy udział jako nasza stajnia w tej licytacji koni, bo by nam się trochę przydało koni gorącokrwistych. No w sumie to dobry pomysł. To pakujemy się i jedziemy. Ale że tak szybko, już teraz? No tak, a kiedy myślałaś? Przecież mamy jeden dzień do lasu, a przecież musimy jechać konno. A nie możemy wynająć jakiegoś kampera czy jakiegoś auta? Nie, mamy konie, jedziemy konno. No okej. Dobrze, że znalazły się derki, bo dzisiaj, mimo że słońce świeci, jest trochę zimno. No, racja. Mimo że słońce świeci, czasami potrafi wiać silny wiatr. Dobra, musimy tak marudzić, jedźmy. No to ruszamy. No to jesteśmy na miejscu. No to świetnie, po tej długiej drodze należy nam się odpoczynek. To co, zsiadamy z koni? Tak. Za 15 minut ma zacząć się licytacja. Mam nadzieję, że będą jakieś Araby. A co ty się tak uparłaś na te Araby? No właśnie. No bo Araby, czytałem taki właśnie artykuł o Arabach, że one zwyciężają skoki i w ogóle. No w sumie racja. Miejmy nadzieję, że będą na licytacji. 12 minut później. Ej dziewczyny, za 3 minuty zaczyna się licytacja. Chodźcie już na miejsce. Okej, zbierajmy się. Uwaga, uwaga, zaczynamy zawody. Pani Matylda będzie prezentować każdego z koni. Pierwszy koń to American Stock Horse. Brawo!
Brawo! I teraz prosimy następnego konia. Następny koń to ogier rasy pełnej krwi angielskiej. Proszę zaprezentować. Dość ładny, nie? Nie no, weź Zosiu, mamy już dwa konie angielskie, bez przesady. No w sumie. Dziękujemy. Następny koń to Tinker. Wow, ale wielgaśny. Zapraszamy następnego kandydata, czyli konia czystej krwi arabskiej. Ej, patrzcie tego. No, mam nadzieję, że nie będzie za drogi. Następny to młody koń Tinker. Ma on 2 lata i trzeba jeszcze rok poczekać, żeby można będzie go zajeżdżać. I przedostatni koń, czyli również koń czystej krwi arabskiej. Jest młody, 5-letni ogierek. Ale przepiękny! On jest najpiękniejszy. Tak, musimy go kupić. On jest po prostu cudowny. Racja. I nasz już ostatni kandydat. Jest to źrebaczek również rasy Tinker, który jest świeżo po urodzeniu. Ale malutki. Dziękujemy pani Magdo. Teraz będziemy zarzucać ceny. Okej, pierwszy kandydat to koń pełnej krwi angielskiej. Kto da więcej? 1000. 1000 po raz pierwszy. 3000. 4500. 4500 po raz pierwszy. Kto da więcej? Dobrze, a więc koń pełnej krwi angielskiej jest pani. Obydwa konie zostały sprzedane. Teraz czas na naszego Araba, którego pragną osoby z naszej stajni. 2000, 3200, 3700, 4000, 10 tysięcy. Ojeju. 11 250, 30 tysięcy. 30 tysięcy po raz pierwszy.
I koniec pana! Jest, udało się. Ale piękny. Oto ten młody konik. Za ile się sprzeda? 600, 1200, 2500. 2500 po raz pierwszy. Kto da więcej? Nikt nie dał powyżej tej kwoty. Ten koń jest pani. Gratulacje. Teraz kto wylicytuje najwięcej za drugiego konia arabskiego? 20 tysięcy. 30 500. 40 tysięcy. 40 tysięcy po raz pierwszy. I obecnie ten piękny rumak należy do Zosi. Ej, udało się, kupiliśmy go. Teraz bierzemy te konie i jedziemy do stajni. No to nam się udało z tymi koniami. No, są naprawdę piękne. 7 dni później. Ej, słuchajcie mnie szybko, chodźcie tutaj. Co się stało? No w boksie Arabów coś się dzieje, chodźmy tam szybko. No, już pędźmy. O nie, zobaczcie. O nie, a jak coś się zaraz stanie? Nie wiem, poczekajcie, ja ją zaraz przytrzymam i obadam jej serce. No, wszystko jest dobrze, powiem wam wiadomość. Ale jaką? No powiedz, powiedz szybko. Arabi będzie miała źrebaka. Nie gadaj. Ale super. Tak, zaraz wyjdzie. Ojeju, jaki śliczny. Poczekaj, pomogę mu wstać. Chodź. Ale piękny. Spokojnie, nie zabierzemy go wam. No popatrzcie, jak się kochają. To na tyle. Pa!